Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Zaniosę jelita. Co?
Zmyliłeś mnie tymi jelitami, podstawiłeś mi i pokazałeś.
Zaniosę jelita tam na szafkę, one się moczą już ponad godzinkę. To są 42 ekstra, czyli najgrubsze jelita wieprzowe, dostępne w Jelux oczywiście. Link macie w opisie i za chwilę będziemy działać. Powiem Wam, co ja tu będę robił. <laughs> Tak, słuchajcie. Jak wszyscy wiemy, kiełbasa drwala jest to mój, nasz autorski przepis, który powstał tu przy tym stole 23 stycznia 2023 roku. Potem, kiedy ta kiełbasa eksplodowała, bo ona tam ma 540 tysięcy wyświetleń, ja patrzyłem dzisiaj specjalnie, żeby o tym wspomnieć, to nie jest. Są kiełbasy gdzieś tam na innych kanałach, które mają dużo więcej wyświetleń, ale do czego zmierzam? Bardzo wiele osób próbowało to poprawiać. Poprawiać w sensie nie poprawiać, tylko papugować. I okej, nie ma problemu. Tam chyba 3 filmy nawet są na YouTubie, gdzie ktoś tam robił i mówił, że to jest z mojego przepisu, bo to jest mój przepis. Oczywiście, co niektórzy, kiełbasa z czosnkiem niedźwiedzim, kiełbasa staropolska. Ludzie, pokaż mi ten przepis. Pokaż ta. To jest kiełbasa drwala. A jeden taki mądry pan, cwaniaczek, który nie mieszka w Polsce, zrobił kiełbasę wiejską, gdzie po prostu toczka w toczkę to samo, tylko zamienił, bo tu jest 18 gramów peklosoli, dał 10 gramów peklosoli i 8 soli zwykłej. I reszta jest to samo, co mój drwal. I nazwał to kiełbasa wiejska. Nazywaj się jak chcesz, chłopie. I on ma dobre wyświetlenia tam pod tym filmem, ale generalnie to jest kiełbasa drwala. I wszyscy bazują na tym. Może się nazywać to nie wiem jak, ale to kiełbasa drwala podbiła internet. Świat internetu. Ile ludzi robi tą kiełbasę. Wymyślaj ta se co chce ta, tylko to jeszcze musi być robione, powtarzane przez różne osoby, których to zachwyci. A ja sobie dzisiaj zmienię. U mnie dzisiaj będzie kiełbasa wiejska, swojska. Tak sobie nazwałem. A co? I zrobię tak jak drwala. I tu właśnie mam zapeklowane już mięso, 18 gramów na kilogram. 3,5 kg tu jest tego mięsa. Jedna część boczku, dwie części łopatki. A kto mi zabroni? Wiejska, swojska. I przyprawimy, a dodam tylko gorczycę jako ten dodatkowy składnik.
którego nie ma w kiełbasie drwala. I teraz tak, czosnek. Dwa wielkie zęby czosnku. Tu jest 21 gramów, te dwa ząbki ważą. Czyli zwiększymy czosnek, będzie 7 gramów na 1 kg. Jego musimy sobie posiekać, dlatego że tu mamy szarpak. Pokazałaś? Nie pokazałaś.
Widać.
Szarpak, a szarpak jest bez noża. Czyli będzie tak. Ale mi to idzie, widziałaś? Jak ładnie, jak okrasa.
Wow.
Ładnie, nie?
Mhm. Lepiej nawet.
Widziałaś?
Uważaj na palce, tutaj już nie fiziuj.
Naprawdę. Marta, zawsze mi to powtarzasz. Jak nie wieczór, to w nocy.
No bo już jak bez palców, to ja już w ogóle nie wiem co.
No to ci się udało, ci powiem teraz. Duże kawałki czosnku, jest go dużo, więc nie ma bata, żeby komuś nie trafiło w tej kiełbasie. Od razu ten czosnek sobie przełożymy tu do mięsa, bo tak zrobię, jak robiłem to przy drwalu, ale pamiętajcie, to nie jest drwal, to jest kiełbasa swojska, wiejska, swojska łamana na wiejska. Tak, więc mamy jedno. To jest właśnie to. Pokażę to ładnie. Zobaczcie, jest czerwone mięso, więc jest przepeklowane, żeby to było wszystko jasne. Ale ja to na powodę nie wiem, Matko Święta, ale to przez ciebie wszystko.
Jak zawsze, to żadna nowość.
Mam łyżeczkę w ogóle? Nie mam, muszę iść po łyżeczkę. Poczekaj, zabiorę, co jest niepotrzebne.
A do czego ci łyżeczka?
Do odmierzenia przypraw.
Z paczki se wsypuj.
Nie, muszę mieć łyżeczkę. Człowiek się nalata. Boże, ile ja się wam powiem nasłuchałem, naczytałem, ile osób mi podsyła. Jak ktoś gdzieś na innych grupach próbuje wstawić kiełbasę drwala, albo nazwać kiełbasę drwala, albo nawet robią tak, że w ogóle nic nie napiszą, tylko wrzucą tą kiełbasę drwala, gdzie widać, ona jest strasznie charakterystyczna, bo ona jest mega grubo mielona. I już każdy wie, o co chodzi, więc ci administratorzy i moderatorzy, których tam jest bardzo wielu przeważnie, od razu to usuwają, ale i tą osobę, która to wrzuca. Tak to na nich działa. Kiełbasa drwala działa jak płachta na byka. Niech tam se działa. Jest mega popularna. Wszyscy o tym wiecie. Wszyscy o tym wiemy i o to chodzi. 3 gramy na kilogram, czyli potrzebujemy 3,5 kilo, 10,5 grama. Tak, na tą ilość tu jest. Rozmieszamy sobie to przed... O, patrz. To jest tyle. Ładniutki, zieloniutki, kochani, czosnek. Kupcie sobie kiedyś czosnek w innym sklepie i zobaczycie, jaka jest różnica. Czosnek, sklepie Lux, taka zieleń i to nie malowane, naprawdę. Od razu sobie tu przesypiemy. Kolejna rzecz, pieprz czarny grys. Tak jak to było w pierwotnym przepisie przy kiełbasy drwala, ale pamiętajmy, to nie, no właśnie. I tego pieprzu też będzie 3 gramy. Jedna osoba na przykład, też niedawno z grupy ją pogoniłem, bo było tak, że zrobiła Kiełbasę drwala z mojego przepisu, ale to była mielonka. Normalnie przepis pod drwalem, który mam tam w opisie, to jest kopiuj wklej, którą dodał tam. I nie przeszło mu przez klawiaturę, tak powiem, pod tym postem, żeby napisać, co to, czyje to, z czyjego przepisu to. Więc konwersowałem z nim trochę. Oczywiście próbował kijem Wisłę zawrócić, no ale mu się nie udało. Na mojej grupie administratorem jestem ja i ty. To są nasze reguły, drogi kolego. Wszyscy wiemy doskonale, że gdyby kiełbasa drwala nie była tak popularna, to by było wszystko ok. A to, że jest tak popularna, no to wiecie, jak to działa, nie? 3,5 grama gorczycy, czyli 1 gram na 1 kg. Ona będzie się trafiała Wam gdzieś tam. Nie będę jej moczył. Ona nam naciągnie od farszu. Tak jest. I to jest wszystko, jeśli chodzi o przyprawę do kiełbasy swojskiej wiejskiej. Wysypujemy do reszty. Teraz sobie to nie zatrzymuj, lecimy całość. Zobaczcie, przepeklowane duże kawały mięsa. W całości, takie wielgachne. Musimy to wszystko przemieszać z tą zieleninką, z tym czosnkiem. Ja później jeszcze raz będę to wyrabiał po tym puszczeniu przez ślimak, przez szarpak, ale bez noża. Zaznaczę jeszcze raz. Czy nóż to jest, ale taki do krojenia. Oczywiście zaraz będę musiał iść po niego. A gdzie on jest? Tak, nie, dałem tu go. A, na desce, dobra, tam go położyłaś. Jak zwykle. I musimy to puścić, żeby to uwolniło klej. O, tak jak teraz. Słuchajcie, teraz ja tu wstanę. Przesunę sobie nieco. Wszystkie przyprawy macie w opisie. Idę po ten nożyk, bo on będzie potrzebny. Zaraz Wam pokażę do czego. Bo tu w tym przypadku chodzi o to, żeby to pognieść, żeby to porozrywać. I co jakiś czas już nam to nie będzie szło, więc trzeba to ściąć. Muszę Wam pokazać, o co chodzi. Patrzcie, i to teraz wam pcha się tymi dziurami. Widzicie? I to uwalnia swój klej. I o to właśnie chodzi, żeby tak to było, bo ta kiełbasa jest mega, zobaczcie jakie duże kawały, mega grubo mielona, przez to wygląda tak jak na miniaturce. Ta swojska wiejska. O. Ja jeszcze wam, czekaj, czekaj, czekaj. I patrzcie, teraz na przykład gdzieś tam wam, powiedzmy, już nie idzie, więc robimy tak jak teraz i później tu obcinamy, widzicie? I to idzie od nowa.
O, i dalej lecimy z całym farszem. Więc myślę, że przepuszczam całość i za momencik, jak będę to mieszał, to Wam jeszcze kilka cennych słów powiem. Zobaczcie, jaka konsystencja będzie. Coś pięknego. Fajnie się klei, dlatego właśnie puszczamy przez ten szarpak bez noża, żeby to uwolniło klej i wszystko ładnie zbiło się w jedną całość. Oczywiście kto nie ma takiej możliwości, to można sobie tłuczkiem, ale tłuczkiem to jest kupę zabawy. No i dodanie przypraw przed tym gnieceniem to sprawia to, że te przyprawy nam się lepiej wtłaczają w mięso. Ja sobie tu trochę pomymlam, za momencik nadziewara jelita i lecimy. Wyjeżdżamy farszem. O, lejek ten grubszy. Spokojnie te duże kawały nam przejdą przez lej. I teraz bierzemy jelito. Zobaczcie, zaraz Wam coś pokażę. To znaczy FI 42. O. Są w kłębku, więc czasami tutaj tak jest lekko zawinięte, ale to jest wszystko pikuś. Prawie nic. Widzisz to? Prawie nic. Oczywiście przelane porządnie wodą i mamy. Patrzcie. I teraz Wam coś pokażę. Zobaczcie na średnicę tych jelit. Widzicie? I to właśnie chodzi o to, żeby ta kiełbasa była nieco grubsza. Przy kiełbasie drwala jest to 28, 28, 30, tak? Jelita, jak dobrze pamiętam. A tu mamy 42 przy swojskiej wiejskiej. Zobaczycie, jak ten farsz będzie wyglądał przez jelito, nawet przed wędzeniem. Ładnie, dlatego że są duże akcenty i tłuszczu, i mięsa. I co jeszcze jest istotne, o czym chyba tam nie wspomniałem, że tą wodę dodajemy dopiero po zmieleniu. Przyprawę przed, ale wodę dajemy po, no bo nie ma sensu w ogóle jej dodawać przed. Przed akurat możemy ją spokojnie dać po, przed mieszaniem. Przed wyrabianiem, nie mieszaniem. Dobra, mamy tutaj. Wykałaczka też przygotowana w razie konieczności. Nie wiem, czy ją przewijać przez kij, jak ty myślisz? Czy ją skręcać?
Nie wiem. Skręcaj.
Dobra, niech sprawdzałem, czy co ty na to. Przytrzymujemy, tylko tu przy skręcaniu będzie trzeba uważać, bo mamy wielkie kawałki mięsa, żeby trafić między te kawałki. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Już, tu chude, tu tłuste, tu czosnek. Piękna sprawa. Tylko osuszamy przed tym w domu, zanim zaniesiemy do wędzarni. Należy pamiętać o prawidłowym procesie wędzenia, czyli wędzarnia też musi być wygrzana.
zanim kiełbasa do niej trafi. A jak kiełbasę przełożymy do wędzarni, to też musimy ją bez dymu w 50 stopniach wygrzać. Zobaczcie, jaki duży kawał mięsa idzie. Troszkę tam opornie, ale jak już pójdzie, to powinien iść. I już się przepchał. No nieraz trudno jest wepchać. O, to jakiś krwiak, nie usunąłem go. O cholera. No nic. Się zje. Nie? To będzie piękne.
Tak, ty to wszystko.
Ajajaj. I lecimy. HNG Smoker. Ktoś mi się pytał, oczywiście napisał tak, jak się to mówi, czyli H&G Smoker. Czemu ja tak mówię? Bo tak się mówi. HNG Smoker. Najlepsze wędzarnie, link w opisie. 50 stopni wygrzewania, już mamy wygrzane. Uwaga, teraz w środku, jak to pięknie wygląda. Spójrzcie na to. Jakie kolory. Widzicie to? Patrzcie. Wielkie kawały mięsa, wielkie kawały tłuszczu. Tyle tego jest. 3,5 kg. Co robimy teraz? Mianowicie, tu w tym przypadku akurat bez termoobiegu osuszałem. Teraz odpalamy termoobieg. Temperatura 60 stopni. Generator dymu na full. Zamykamy. Zrębki bukowo-olchowe, klasa 08. Najlepsze są bukowo-olchowe. Dostępne w Jelux Polska, kochani. Do tego generatora dymu przeznaczone. Ja oczywiście już generatorek zasypałem. Teraz biorę zapalniczkę, gdzie ja ją mam tutaj. I podpalamy od razu. O, wyczyszczony za każdym razem. Zobaczcie, jak wciąga ogień. Widzicie, jak jest wszystko, jak jest dobry cug, bo tędy daje nam powietrze i otworek w tej małej rureczce musi być w stronę wędzarni. I wtedy to wszystko, spójrzcie, jak to się robi. I tu już na pewno leci dym. A jak? Widać? Pewnie, że widać. Ale podpalę jeszcze z drugiej strony, bo mamy dwa te otworki. Zobaczcie, jak ja tu przesuwam, to normalnie ogień kieruje, sam się kieruje w ten otworek, nie? I o to właśnie chodzi. Teraz tam się to rozpali, a rozhulało się, spójrzcie, uchylę, żebyście zobaczyli. Zobaczcie, jak dym zasuwa. Grzałka czerwona, bo temperatura się podnosi na 60, już mamy 56 stopni. I teraz będziemy wędzić do wspaniałego koloru. Nie ma określonego czasu, trzeba po prostu kontrolować. Ja myślę, że dwie, może 2,5 godziny, nie więcej. Nie wiem, czy widzicie, jak się ładnie gorczyca przebija. Zobaczcie. Pięknie. Wędzimy Ma być ładny złoty kolor. Nie za dużo dymu, więc jak już się rozpaliło, to zmniejszamy na połowę. Tu jest regulacja jedna, druga jest na pompce. Teraz te nowe wędzarnie już tu nie będą miały tej regulacji, tylko będziemy regulować bezpośrednio pompką. Tak to wygląda, więc cierpliwie czekamy. Jak będzie ładny kolor, zabieramy do parzenia. 3 godzinki. Dym jeszcze leci, ale spójrzmy, jak to wygląda, bo wydaje mi się, że wystarczy. Spójrzcie. Piękna jest. Tak jest. Dłużej trzymał nie będę. Jest bardzo tłusta, więc nie wiadomo, jak bardzo się nie zmieni. Zabieram teraz do parzenia. Parzył będę do 68 stopni wewnątrz. Następnie hartował. A po hartowaniu oczywiście studzimy, a rano będziemy próbować. No pięknie wygląda, naprawdę rewelacja. Dobra, zabieramy. Jak się podoba?
Ładna.
Ładne, nie? Kawał kiełbachy. Porządne mięso. Prosto z lodówki. Szkoda kroić. Ale kolory niesamowite, nie?
No.
Dobra. Szkoda to, wiesz, jak to się mówi, nie? Jak? Nie będę mówił, kto wpadnie do studni. Takie przysłowie. Szkoda to jak...
A,
<laughs> Nie będę mówił może. Wielki, musimy zrobić przekrój. Tylko poczekaj, jak to zrobić? Boże. Tak, nie?
taki wziąłeś brzydki kawałek, no ale...
Taki brzydki.
No taki krzywy.
Boże. To brzydki czy krzywy?
No i jedno i drugie.
Uwaga teraz. Wielki przekrój. Zobaczcie.
Okej.
Na pewno będzie tak, że
Prześwietliło.
prześwietliło, nie?
No. Dobra, teraz.
Co teraz?
Połóż tak, jak leży.
Pięknie wygląda. Ukroję kilka plastereczków. Patrzcie. Pięknie ją skleiło. To jest to. Swojska wiejska. Tak to powinno wyglądać. Dokładnie tak.
Chcesz taki chudszy ci wybrałem?
Nie.
Chciałem dać, widzieliście.
To jest dla mnie za tłuste.
No. Pyszne. Czosnek mi teraz trafił. Rewelacja. Jest dużo tłuszczu, ale tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc ma to swój urok, tak jak kiełbasie drwala, ale to nie jest kiełbasa drwala. Wiecie, jak to jest, nie? Wszyscy robią z kiełbasy drwala, ale żaden to nie. To jedna swojska, druga z czosnkiem niedźwiedzim, trzecia staropolska, ale to nie jest drwal, więc to jest swojska, wiejska. Pyszne. Zróbcie sobie, tylko zróbcie w 42, dorzućcie troszkę gorczycy i macie takie wspaniałe kiełbachy. Dobrze to wygląda. I dobrze smakuje. Rewelacja. Patrz. To jest to. Dobrze, jak jest taka tłusta. Wygląda jak kiełbasa przynajmniej. No piszcie, czy nie wygląda dobrze. <laughs> A może jednak też. <laughs> Polecam. A jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz pod tym filmem. Drogi widzu, zostaw, napisz, co sądzisz o takiej kiełbasie. Bardzo dobra. O Jezu. Rewelacja, naprawdę. Zróbcie sobie. No. Kochani, jeśli chodzi o jelita 42, o wszystkie przyprawy, które były użyte do zrobienia tej wspaniałej kiełbasy, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. A z kodem rabatowym <clears throat> pieprz grys. Z kodem rabatowym <clears throat> Kostrzewski 10 pisane drukowanymi łącznie, będziecie mieli 10% taniej. Co dalej? Szukacie mięsa? No to Mata Mięso. Sklepmięsny.com. Kurier przywiezie Wam pod drzwi. Mamy XXI wiek i nie każdy jest mobilny, więc zamów przez internet i mięso przyjedzie do Ciebie. Nie musisz jechać po nie. Tak. HNG Smoker to właśnie w tej wędzarni wędziła się ta wspaniała kiełbacha. Ale takie porządne lufy, nie?
Mhm.
Tak. No, rewelacja. Link w opisie, Maciej Piątkowski, HNG Smoker. Zaznaczam raz jeszcze. Social media, Facebook, grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.